Cześć, ja jestem poxnis i dzisiaj będę oceniać najlepsze skiny moich widzów. Zasady są proste. Wybierasz skina, który nie jest zestawem, wiecie, osobno skin, plecak, kilo. Zaprosiłam dzisiaj moich widzów kochanych, żeby uczestniczyli w tym odcinku, ponieważ razem z wspólną gierką możemy tutaj coś fajnego zrobić i się fajnie pobawić. Jeżeli jesteście gotowi, tutaj moi widzowie właśnie będą wybierać sobie skiny z odpowiedniej kategorii, którą to będzie losowy skin. Taki wasz ulubiony, którym bardzo lubicie grać, ale pamiętajcie, tak jak mówiłam, to nie może być zestaw. Dobra, widzę, że jest każdy gotowy, więc możemy zaczynać. Rakietka, jak się czujesz tutaj mi pomagając <laughs> w odcinku?
Bardzo dobrze, bardzo.
Bardzo dobrze. A jaki jest twój ulubiony?
Mimo tego, że w ostatniej chwili do mnie napisałaś.
O, o to wiem, jakoś tak wyszło. A jaki jest twój ulubiony skin? Możesz mi powiedzieć?
Ten taki zombiak, co teraz wyszedł do tego, do jakby tego męskiej wersji Ghoul Troopera.
O, no to ciekawe, ciekawe, ale myślę, że ten skin wygrał tutaj giereczkę na topmodel.
No już czwarty raz bym nim grał.
No dobra, to zobaczymy. Kochani, pierwszy etap jest taki, że pokazujecie mi tylko swojego skina. Lecimy na przyjemny park, na boisku się budujemy, budujemy korytarz, a ja was tam będę po prostu oceniać, dobra? A, i pamiętajcie, żeby zamykać drzwi, dobra? Okej, ja już wylądowałam, mam nadzieję, że od razu mi tutaj dropnie pompa. No niestety, nie tym razem. Mam złoty pistolecik, ale mam nadzieję, że tutaj moi kochani widzowie, koledzy i koleżanki mają jakieś fajne bronki dla mnie. Jak myślisz, masz tutaj coś fajnego? O, świetnie, świetnie. Dobrze, żeby nie przedłużać, ja już lecę na boisko, żeby oceniać skiny. Osoby, które nie zdążą, proszę bardzo, żeby się ustawiły w kolejce. Wszystkich ocenię. Nie bójcie się, każdy będzie mieć swoją kolej. A i bardzo bym prosiła, że jeżeli ktoś ma pompę, to żeby mi oddał tą pompę, dobra? Co tutaj się dzieje? Dobra.
Nie niszczy tunelu.
Okej, nie niszczcie tunelu, wchodźcie, każdy ma swoją kolej na wejście. Amunicję bym też jakąś poprosiła, kochani, dobrze? Dziękuję bardzo. My już jesteśmy gotowi, w takim razie poprosimy pierwszą osobę do oceniania skina. W pierwszym odcinku topmodel oczywiście u Poxnis. Dobra, dziękuję bardzo. Bardzo mi się ten skin podoba. To jest ta pumka, prawda? Fajne tutaj kolory dopasowane, niebieski. Świetnie to wygląda. Okej, moim zdaniem przechodzisz dalej. Kolejna osoba. Tutaj taka zwykła babeczka. A jak myślisz, rakietka? Może być taka do wygrywania ta babeczka?
Fajne połączenie, takie tryhardowe.
Fajne. Tryhardowe, o właśnie tego słowa szukałam. Dobra, przechodzisz dalej, bardzo mi się to podoba. Kolejna osoba, o to jest mój ulubiony, jeden z no, bardziej ulubionych skinów. Podoba mi się bardzo. Ciekawe połączenie. Okej, przechodzisz dalej. Kolejną osobę byśmy poprosili, kochani, wychodźcie od razu, nie bójcie się. Wow, ta babeczka w ogóle jaka oryginalna, fajnie to wygląda. Tutaj się chyba bardzo postarali. Okej, moim zdaniem przechodzisz dalej. Tutaj babeczka, pani kaktus, zielony plecak, zielone tutaj kilofy. Nie mogę nikogo tutaj zabić, bo wszyscy są tacy dobrzy. Dobrzy. <laughs> Sorka. Ta babeczka to jest glow, prawda? Też jest świetna. Widzę, że tutaj założyliście swoje ulubione skiny. Dobrze, lecimy dalej. Kolejna osoba. Co tutaj jest za babeczka? Ja wiem, ona jest z Wielkanocy, prawda? Chyba tak, no. Też mi się podoba, no. A miało być, że miałam zabijać wszystkich, no. <laughs> Ło, chyba jednak tutaj się nie dogadaliśmy. Tutaj jednak nie pasuje to. To jest pani Ciastek. Pani Ciastek, tak, tak.
Ale te skrzydła i kilof po prostu no nie pasują moim zdaniem do siebie. A wy? Co myślicie? Napiszcie mi w komentarzu na dole, czy to jednak ta babeczka pasuje, czy nie. Kolejną osobę poproszę. Okej, to... O, ta babeczka jest świetna. Bardzo ją lubię. No, czadowa. Przechodzisz dalej. Kolejna babeczka. Proszę, wstań, wstań, bo tutaj nic nie widzę. To też mi się bardzo podoba. Okej, przechodzisz dalej. Pani Aura. Pani Aura to... O, to jest jednak mój ulubiony skin. Mój ulubiony. Okej, mi się bardzo podoba, przechodzisz dalej. Kolejna osoba. Koronka przed nami. Koronka. O, zobaczcie na ten plecak. Patrzcie na ten plecak, jaki świetny. To jest mega sztosowy plecak. Bardzo mi się podoba. Przechodzisz dalej. Tutaj mamy panią Pumkę. <laughs> Czadowa Pumka. No widzę, że też świetnie swoje dodatki wybrała. Co mogę powiedzieć? Przechodzisz dalej, tak? Kolejna osoba, kochani. Komando Cieni. Jak ja w ogóle, wiecie, pamiętam wszystkie nazwy tych skinów. W większości. <laughs> Aż dziwne. Ale pani Komando Cieni, tutaj chyba jednak no ten kilof mi nie pasuje, ponieważ jest niebieski, a elementy masz takie czerwonawe. No niestety, nie tym razem, ale zapraszam cię do kolejnych odcinków. Dzięki bardzo, że uczestniczyłeś w tym odcinku. Kolejna osoba. O jejku, jejku, tutaj bardzo ciężki skin. No coś mi w nim nie pasuje, jest taki dla mnie chyba za ciężki. Jednak chyba to nie jest to. Sad Life, no niestety, dzięki za wzięcie udziału. Pani Miraż, ojejku, sztosowa chyba. Mega fajny zestaw, bardzo mi się podoba. Oryginalnie, oryginalnie, ale przechodzisz dalej, przechodzisz dalej. Zapraszam. Pani Ruby. O, to jest chyba tryhardowa. Tryhardowa z 10 sezonu? Albo tak, z 10. No oczywiście, oczywiście.
Z 10.
Przechodzisz dalej. Nic więcej nie mogę tutaj dodać. Kolejna osoba, pani Piżamka. No ciekawe, ciekawe. Myślę, że to jest fajne. Fajne. Okej, dla mnie przechodzisz dalej. Zobaczymy, jak będzie dalej w kolejnych etapach. Widzę, że jeszcze tutaj jedna jest osoba. Nie, jeszcze kilka jest osób. Zapraszamy, zapraszamy. Ło, zobacz na to połączenie. To jest ciekawe w ogóle. Ten plecak. Pokaż plecak. No, zobacz, jaki fajny. No nie, no wy chyba tutaj jesteście mistrzami totalnie w tą gierkę. Za dużo się nauczyliście u mnie na live'ach. Piąteczka, <laughs> rakietka. Okej, kolejna osoba. No, miał tutaj nikt nie tańczyć. Halo, halo. Okej, tutaj mamy kolejną babeczkę. Pokaż mi się tutaj. No jednak mi tutaj nie pasuje kilof, ponieważ ma tą neonową poświatę pomarańczową. Może jakby była neonowa poświata niebieska, by było zdecydowanie lepiej. No niestety. Ognista czacha. Oj, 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 nie tym razem, nie tym razem. I mamy tutaj babeczkę taką właśnie wielkanocną. Ale zobaczcie, mi ten kilof za bardzo nie pasuje. Jest taki, ja wiem od jakiego jest skina, ale coś mi w nim nie pasuje po prostu. Nie tym razem. Bananek.
Bardziej czerwony jest, nie różowy.
Bananek, no niestety. Okej, kochani, zobaczcie, mamy tutaj strefę, więc proszę, żebyście weszli tutaj od tej strony do tunelu, do korytarza, a ja pójdę na drugą stronę i będę oceniać taniec. W takim razie witam graczy w drugim etapie, gdzie za zadaniem będzie pokazanie swojego tańca. Ale pamiętajcie, taniec nie może być żadną emotką taką pokazową, nie może być przedstawieniem żadnych emocji, ani też to nie może być przechodzenie. Dobrze, jeżeli jesteście gotowi, w takim razie poprosimy pierwszą osobę. No, jesteś gotowy? Jeżeli tak, to pokazuj.
O, świetny taniec do tej pumki, bardzo mi się podoba. No, ewidentnie, przechodzisz dalej. Gratulacje. Kolejna osoba. Kolejna pumka. No, ciekawie to wygląda. Okej, no, dla mnie też przechodzi dalej, no. Co mogę więcej powiedzieć? Okej, ty taniec jeszcze raz pokaż, okej? O, widzę, że mamy tutaj Dream Fit. No, fajnie to wygląda. No, co mogę więcej powiedzieć? Przechodzisz dalej, tak? Kolejna osoba. No, tutaj, no nie za bardzo, nie za bardzo ten taniec, niestety. Szymdrol, niestety taniec taki wodny, basenowy, wakacyjny tutaj nie pasuje. Kochani, wy już możecie lecieć do strefy. No, tutaj też nie za bardzo. Taniec marshmallow, nie zachwycił mnie ten taniec. Niestety, nie tym razem. O, to fajnie, tutaj pani Miraż pasuje. Idealnie, idealnie jak dla mnie. Przechodzisz dalej. No nie, no ten taniec jest chyba prześwietny. Tak mi się zdaje. Przechodzisz dalej, możesz lecieć do strefy. No nie, no to jest mega oryginalne. Bardzo mi się podoba. Przechodzisz dalej. Kolejna osoba. No nie, no to jest... No nie, no chyba to jest najlepsze. Najlepszy taniec dzisiaj. Bardzo mi się podoba. Kolejna osoba. Kolejna osoba. Okej, ty też przechodzisz dalej, bo już nie ma czasu, nie ma czasu. Ale tutaj do tej pani kaktus mi to nie pasuje. Nie pasuje mi to. Dobra, mam nadzieję, że zdążę dopłynąć do kolejnej strefy. Widzę, że trzecia grupa jest bardzo mocna. Trzeci etap to jest doskonałe przechodzenie, gdzie ich zadaniem będzie użycie przejścia i dojście do odpowiedniego punktu. W takim razie, jeżeli możemy zaczynać, poproszę pierwszą osobę i pamiętajcie, kochani, nie możecie się zatrzymać, nie możecie wykorzystać tego samego przechodzenia, tak? Okej, więc tutaj już ktoś wystartował, swawolne podrygi zostały wykorzystane. Trochę za daleko zrobiłam, ale w takim razie będę prosić kolejną, kolejną osobę, dobra? Podskakiwanie zrobione, dobra, znaczy wykorzystane, nie jest zrobione. Pamiętajcie, że przechodzenie się kończy dopiero w boksie i wy się nie możecie zatrzymać, więc ja będę tutaj kontrolować osoby, które wychodzą, a rakietka osoby, które kończą przechodzenie. Kolejna osoba, kochani. Pani Miraż. Dobra, tetka wykorzystana, fajnie to wygląda. Kolejna osoba też niech już wychodzi. Wow, ale konga fajnie wygląda. No, świetnie, świetnie, świetnie. Kolejna osoba niech już wychodzi, dobrze. No, nie, chyba ten konik mi nie pasuje tutaj. Co myślisz, Rakietka? Rakietka? Rakietka nic nie skomentował, więc nie wiem.
Ja... Możliwe, że ten, że nie włączyło mi się.
Dobra, kolejna osoba. To jest mega fajne. Bardzo mi się podoba. Oryginalne i bardzo śmieszne. Kolejna osoba też niech wyjdzie. Pani Pumka.
Czy kurczak pasuje do pani Pumki? Chyba nie za bardzo. Nie za bardzo Wrotox.
O.
A i tutaj mi się ten kurczaczek nie podobał. Niestety mi się to nie podobało. Okej. I tutaj kolejna osoba też niech wychodzi. Rakietka ocenia, czy oni idą dalej. Ło. Zatrzymał się?
Tak, niestety.
No niestety. Okej, jest ktoś jeszcze? Nie ma. Dobra, niech tutaj króliczek przejdzie do samego końca, a my idziemy na czwarty, ostatni etap, gdzie to właśnie osoby, które biorą udział, będą głosować. Który skin wygrywa, który skin jest najlepszy. Zobaczymy, jak w tym pierwszym odcineczku to pójdzie. Dobrze, kochani, w takim razie zapraszam do głosowania, a ja będę wam przedstawiać skiny. Babeczka numer 1, kto jest numer 1? Pani Miraż. Babeczka numer 2, Pumka. Babeczka numer 3, Pani Wielkanocna. Babeczka numer 4 to jest... Zawsze nie pamiętam jej nazwy, ale wiem, bardzo fajny skin, bardzo mi się podoba. Babeczka numer 5, Pani Ruby. I babeczka numer 6 to jest Aura. Kochani, głosujcie, ponieważ nie macie za dużo czasu. To już jest totalny finał. No bądźcie sprawiedliwi, pomagajcie sobie, który wam się skin najbardziej podoba. Babeczka numer 1, babeczka numer 2, babeczka numer 3, babeczka numer 4, babeczka numer 5 i babeczka numer 6. Mam jeszcze tutaj 30 sekund, ale już wchodzę na ankietę, na wyniki ankiety i muszę sprawdzić, kto wygrał. Ja już wiem, kto wygrał. Ja już wiem, kto wygrał. Tutaj pani Wielkanocna niestety odpada. Będę po kolei każdego zabijać. Tutaj kto niestety odpada. Pani Aura niestety też odpada. Jak myślicie, kto będzie kolejny? Kto będzie kolejny? Musimy tylko dojść tutaj do strefy. Niestety babeczka numer 1 odpada. I gdzie jest jeszcze? Gdzie są osoby? Gdzie one poszły? Chyba się zaczęły... A, tutaj są! No niestety, Ruby, ty też odpadasz. Jeszcze jedna osoba.
To nie była Ruby.
To nie była Ruby? O nie! Dobra, babeczka numer 2 wygrała. Mam nadzieję, że to jest ona, ponieważ się tak pomieszaliście, że to brałam z pamięci. Zobaczymy, kto...
Nie, chyba to była babeczka numer.
No. Chyba tak. Geba YouTube wygrywa pierwszy odcinek Top Model u mnie na kanale. Gratulacje, gratulacje, bo chyba wiem, że jesteś u mnie od niedawna, ale bardzo się cieszę, że wygrałeś, że wziąłeś udział w tej giereczce. No.
Ja mam jeszcze coś do powiedzenia, bo wiem, że Poxnis o tym zapomniała. Zostawcie suba i łapeczkę w górę.
W takim razie, kochani widzowie, jeżeli wam się podobał odcinek, zostawiajcie oczywiście łapeczki w górę, subiki, będzie mi bardzo miło i będę mega wdzięczna za to, tak? Mogę dodać ankietę, która będzie stworzona specjalnie dla was, gdzie to wy będziecie głosować, który skin według was jest najlepszy. Zobaczymy, czy nasze głosy i wasze głosy będą takie same, albo nawet i podobne, tak? Jest Discord, gdzie możecie wejść na niego, jeżeli chcecie wystąpić w kolejnym odcinku. Serdecznie was zapraszam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, lowki, kiski. Pa!